Witam Was ponownie. Od razu nagrywam, więc będziecie mieć taką, no, pewnik, <laughs> że ja będę mieć pewnik, że puszczę to w sieć. Chciałabym pociągnąć teraz, teraz dalej trochę ten, tą przestrzeń związaną z komunikacją i z motywacją i powiedzieć, co może Wam pomóc, żeby dziecko chciało z Wami współpracować. Po pierwsze, musicie świetnie przygotować przestrzeń. Przygotowana świetnie przestrzeń, no akurat jestem u siebie w pracy, to jest taka przestrzeń, tam proszę na to pudło nie patrzeć, bo za chwilę będę mieć zajęcia, ale taka, która właściwie nic tu nie ma, nie? Czyli jak ja sobie jestem przy stoliku, nie ma tu nic, co mogłoby dziecka, dziecko bardziej interesować, bardziej rozpraszać. Nie ma tu takich rzeczy. Kolejna rzecz, która jest ważna dla mnie, to dobrze przygotowany terapeuta. Czyli w tej sytuacji, kiedy ty jesteś zdenerwowany, ty jesteś niespokojny, spóźniasz się na zajęcia, dzieje się coś takiego, że twoje myśli są zupełnie gdzie indziej, no to nie myśl o tym, że te zajęcia pójdą dobrze. Dla mnie ten czas, kiedy ja jestem z dzieckiem, to jest taki czas, kiedy ja się totalnie wypinam z życia. Naprawdę, po prostu nie myślę ani o tym, co u mnie w domu, co będę gotować na obiad, czy idę dzisiaj na imprezę. W ogóle mi to do głowy nie przychodzi. To jest tak, że ja jestem w stu procentach w tej przestrzeni, w której jest dziecko i w której jest rodzic. Jestem w stu procentach uważna na to, jakie robi minę dziecko, jakie robi miny rodzic, jaką mają postawę ciała, jaką mają pozycję. Bardzo mocno to staram się za każdym razem sczytać i w jakiś sposób dostroić. No bo będzie tak, że to samo dziecko dzisiaj przychodzi, potrzebuje bardziej mnie takiej, która jest, nie wiem, rozbrykana, rozszalała i w ogóle, ale będzie też to samo dziecko, które przychodzi tydzień później, nie wiem, jest niewyspane, coś się wydarzyło w przedszkolu, to ja nie chcę tego zakrzyczeć swoim szaleństwem, tylko chcę chwilę z nim pobyć, powiedzieć, no nie, nawet na, na zasadzie, jak nie wiem, o co chodzi, to samo dostrojenie się już ciałem do tego dziecka, dostrojenie się emocjami, takim spokojem, taką uważnością jest już czymś, na czym dziecko bardzo, bardzo zyska. Czyli te dwie rzeczy, dostrojony terapeuta i, dos- i przygotowana przestrzeń. Ja też zachęcam do tego, żeby przygotować rodzica, jeśli to są, szczególnie jeśli to jest pierwsze spotkanie, żeby powiedzieć, jakie są zasady w gabinecie. A u mnie na przykład są takie, że rodzic jest w tym gabinecie, szczególnie małego dziecka, że ten rodzic jest uważnym obserwatorem, ale jest też kimś takim, że w sytuacji dla dziecka trudnej jest wsparciem dla niego, czyli to jest ktoś, kto gdyby się okazało, że nie wiem, coś się wydarza, bo nie wiem, dziecko się przewróci, potknie, no przecież to się zwyczajnie może wydarzyć, to on nie biegnie do mnie jako terapeuty, przecież ja nie jestem jego matką, tylko szuka u swoich, u swojej mamy wsparcia i pocieszenia i ta mama go zawsze ratuje, utula, nie wiem, całuje, dmucha Na to miejsce, które dla niego jest w jakiś sposób bolesne. Ale też mama to jest ktoś, kto uspokaja dziecko tak naprawdę. Czasami rodzice przychodzą, pytają się, jak pani uspokoi dziecko, jak będzie płakał. A ja zawsze mówię, pani co, nie mam pojęcia, jak się uspokaja obce dzieci. Jeśli rodzic też nie umie uspokoić dziecka i też nie, nie wie, co mu pomaga, to ja mu pomogę znaleźć tą ścieżkę, jak to zrobić. Ale na pewno nie jest to tak, że dziecko płacze i ja czuję się w obowiązku, że mam coś zrobić, nie? Raczej to jest tak, że to jest ten moment, kiedy ja się mam wycofać, zatrzymać, wyczekać, nie zabawiać dzieci. Ja zawsze mówię, to co trzeba wypłakać, trzeba wypłakać, trzeba obżałować, no i dać dziecku przestrzeń na to wyrażanie złości, bo kumulowana złość tak naprawdę za chwilę Wam się przekształci w autoagresję i będzie to, no powiedziałabym, dużo trudniejsze. Więc patrząc sobie w takich kategoriach, to powiedziałabym, że ten terapeuta to jest ktoś, kto jest taki stabilny w tej całej historii, jest kimś, kto przygląda się tej historii, która się dzieje, z taką dużą uważnością, ale no, nie, nie zabiera tej przestrzeni i nie zabiera tej relacji, która jest między dzieckiem a rodzicem. Nie wolno Wam wchodzić, nie wolno Wam być ważniejszym od rodzica. To <clears throat> To jest ich. Ty im masz pomóc się dogadać i masz sprawić, żeby żyło im się lepiej. To jest rola terapeuty. Natomiast pozostałe rzeczy nie należą do terapeuty. Jakby nie, nie wyprzedzamy tego rodzica, jeśli chodzi o budowanie relacji. Co stwarza okazję do komunikacji? No na pewno to, że ktoś jest interesujący, nie? To, że w jakiś sposób jest zaciekawiony dzieckiem, to, że jak dziecko wychodzi, przychodzi na zajęcia, to ten terapeuta wyjdzie na ten korytarz, przykucnie do tego dziecka. Przecież ta historia zaczyna się przed drzwiami. Przecież to nie jest tak jak u lekarza, że siedzimy i mówimy, następny proszę, nie? Tylko ja wychodzę, chcę zobaczyć, w jakich emocjach oni przyszli, chcę zobaczyć mamę, chcę zobaczyć dziecko, chcę przykucnąć przy tym dziecku. Nie muszę być blisko, mogę być obok, ale chcę być niżej, trochę pobyć, trochę zauważyć, jak on się dzisiaj rusza, czy jest bardziej pobudzony, czy jest bardziej szybki, czy jest bardziej spokojny, no bo to będzie tak naprawdę pokazywać, co ja temu dziecku dzisiaj mogę dać i co on też może dzisiaj przyjąć. Czyli wychodzę sobie na ten korytarz, przykucam sobie przy tym dziecku. Jeśli to jest dziecko, które rozumie, co ja do niego mówię, to mówię, o jakie masz butki, no bo zawsze znajdę u tego dziecka coś, co jest ładne, coś, co jest takie wyjątkowe, coś, co jest nietypowe. Ja chcę się tym dzieckiem zainteresować. Ja jestem interesująca, staram się być dla dzieci, w takim znaczeniu, że mam tu interesujące rzeczy, ale ten, to dziecko musi być też interesujące dla mnie. I y, wydaje mi się, że to jest chyba taki klucz też, y, taka łagodność nasza terapeutyczna, y, takie zrozumienie drugiego człowieka, jego trudu, bo sam fakt, że przyszedł na zajęcia, y, już może być dla niego pewnym trudem.
To już jest coś, co otwiera mi taką przestrzeń do współpracy. To, co w czasie zajęć pomaga mi w pracy na co dzień do tego, żeby zmotywować to dziecko, no to na pewno takie zaskakiwanie, nie? Czyli czegoś ukrywanie, wyciąganie puzli trzyelementowych, które zna i lubi, okazuje się, że są tylko dwa elementy. Mówię, ty no kurczę, gdzie to jest? I szukamy pod stołem, pod krzesłem, pod pupą mamy, pod dywanem. No to zrobię sobie już pod i będę za każdym razem, jak odrywam dywan, będę robić uuu, no nie dam rady. Krzesło przesuwam, uuu, no nie dam rady. No to mogę samogłoskę u na tym zrobić. Jeśli byłoby to starsze dziecko i zależałoby mi na sylabach, to bym przytrzymywała stół i mówiła pa, po, da się, no to przesuwamy, no, no nie ma, tu ukryliśmy, te, no nie ma tych puzli, no to może zobaczymy, czy gdzieś za krzesłem się nie schowały magicznie. No to przesuwamy krzesło i znowu zanim przesuniesz, powtórzysz sylabę. Więc to są takie rzeczy, które od razu przez ten element takiego zaskoczenia, pokazania, że coś jest innego, okazuje się, że dziecko chętniej wchodzi i ta podróż jest taka nasza wspólna. Innym, inne zaskakiwanie to jest te, to zaskakiwanie, kiedy, nie wiem, biorę sobie pompon, bawimy się pomponami, po czym wychodzę na koniec zajęć do, na korytarz, kończę pięć minut wcześniej zajęcia, wychodzimy pięć minut wcześniej, mówię, słuchaj, zakładaj buty, oczywiście przypadkiem niepostrzeżenie wrzucam ten pompon, tego pompona, nie wiem jak to odmienić, do buta. No i wkładam, wkłada dziecko stopę, mówię, no nie, magiczny pompon, wyłaź, po, pu, no i wychodzi. Ja cały czas dzieci wkręcam w pewną historię i to wkręcanie w historię jest, powiedziałabym, w dużym stopniu kluczowe. Inną rzeczą, która jest ważna i taka, która pokazuje przestrzeń, i to, to powiedziałabym, że ona jest ważna nawet w, w bardzo w domu, to jest ten moment, kiedy czekamy, aż dziecko Cię o coś poprosi, nie? Czyli ja często na przykład robię tak, że pokazuję mu coś atrakcyjnego. No na przykład robię, ty szalone. Uuu, nie? I teraz tak nie pytam się, chcesz dać ci, tylko czekam na to, żeby ono wyciągnęło rękę, żeby to z tego dziecka wyszła taka potrzeba, czy taki moment, że ono chce coś zobaczyć, chce się czymś zaciekawić, chce o coś poprosić. No na pewno to, co będzie mi też pomagać, to yy, i Wam będzie pomagać, to zmiana perspektywy z ty na my. Ja to bardzo często mówię, że to nie jest tak, że Ty przyszedłeś się uczyć, tylko my coś razem robimy. My odnajdujemy, my poszukujemy, my rozwiązujemy jakiś problem, bo się coś zgubiło, bo się coś urwało, bo coś jest zepsute, bo jest poplamione, bo nie mogę znaleźć, no przecież tego, bo, bo ktoś powiesił coś do góry nogami, bo ukrył pod dywanem. No, tego bo jest dużo, dużo więcej. Dziecko, jeśli wchodzi w tą rolę takiego rozwiązywacza, takiego poszukiwacza, no to zwyczajnie czterdzieści pięć minut mija jak z bicza strzelił.
Zachęcam Was do tego też, żeby unikać pytań co to, kto to, co to, kto to, szczególnie w tych warunkach domowych, a najbardziej unikać wtedy, kiedy dziecko nie mówi, no bo jeśli ono nie mówi, nie ma takiej kompetencji, takiej możliwości, umiejętności właściwie nie kompetencji, żeby powtórzyć za Tobą sylabę i jesteś rodzicem, no to gadanie co to, to jest trochę tak jakby za każdym razem pokazywać, no stary, dalej nie wiesz, nie? Ja się Ciebie pytam, a Ty dalej nie wiesz. Dziecko musi wysłyszeć ileś razy dany dźwięk i to będzie różne, ileś w normie, ileś dzieci poniżej normy intelektualnej, a ileś razy inna jest dla dzieci, które mają tak zwaną apraksję dziecięcą mowy, czy afazję dziecięcą motoryczną, więc to będzie ileś razy do powtórzenia, zanim to dziecko za Tobą powtórzy. Więc jeśli ono tego nie robi, w warunkach domowych nie jest w stanie za Tobą powtórzyć, nie jest w stanie odpowiedzieć Ci na pytanie, szczególnie zobaczcie, czym innym jest ta, ta sytuacja, kiedy ja mówię buła, nie? I daję mu wzorzec wizualny, bo daję mu obrazek buły, daję mu podpowiedź buła, czyli ruchem, pokazuję mu, gdzie ta sylaba powstaje i daję mu jeszcze wzorzec słuchowy. I czekam, aż dziecko powtórzy, nie? Czyli ja mam większe szanse na to, żeby ono powtórzyło, niż wtedy, kiedy ktoś pokazuje mu bułę i powie, no co to jest? No kurka, przecież on nie ma e, szansy tego powtórzyć w tym momencie. Więc y, pamiętajcie o tym, żeby no, nie pokazywać dziecku, no stary, dalej nie wiesz. No i często robię tak, że żeby dziecko chciało ze mną dalej działać, żeby dziecko w jakiś sposób zaciekawić, no to ja robię tak, że zamrażam się w działaniu, nie? Czyli na przykład biorę coś, układam wieżę i robię a siup, a siup, a siup, a siup, a i czekam na jego reakcję. I on często tak, o Jezus, miałam robić, nie? Czyli to, to on mówi, ty no, no rób dalej, no co nie robisz? To jest dla mnie wymiana i to jest dla mnie komunikacja, to jest zabawa. To tak pokrótce, mam nadzieję, że w jakiś sposób to trochę rozświetli Wam pracę i Wam terapeutom, i Wam rodzicom, no ale też powiedziałabym, że ułatwi dzieciom życie. Dziękuję.